O, tu jesteś Riordian. Wszędzie cię szukałem. Znalazłeś coś godnego uwagi w komnatach magnatów?
Nie, same świecidełka, ozdobna broń, futra, alkohol i reszta tych rzeczy, o których marzą mali ludzie.
Czyli wychodzi na to, że mieliśmy rację. Jedyne rzeczy warte uwagi były w klasztorze magów ognia.
Na to wychodzi.
Nie mogę nie zauważyć twojej zadumy, bracie. Na co tak patrzysz?
Nie na co, tylko na kogo. Patrzę na ciało ducha z przeszłości.
Na tego osiłka z blizną? Słyszałem o nim niezbyt pochlebne plotki. Podobno niezłe było z niego ziółko. Miał wiele za uszami.
Też je słyszałem.
Więc czemu poświęcasz mu tyle uwagi? Coś cię z nim łączyło?
Można tak powiedzieć.
Przyjaciel? Rodzina?
Można tak powiedzieć, towarzysz broni. Chociaż swego czasu myślałem o nim jak o przyjacielu. Poznałem go jeszcze za czasu swojego nowicjatu.
Na Archolos? Zwykle nie chcesz opowiadać o tamtych czasach.
Bo łączą się z nimi niemiłe wspomnienia. Nauczyłem się wtedy, jak łatwo wspaniali ludzie mogą upaść.
A co to ma wspólnego z nim?
Wtedy jeszcze nazywał się Marvin. Był młodym chłopakiem, który poszukiwał lepszego życia. Niestety wplątał się w polityczne rozgrywki, które mieliły nawet większych od niego. Mimo iż uszedł z nich z życiem, to na zawsze go zmieniły. Nie udało mu się uratować brata, którego porwali źli ludzie. Na początku był w rozpaczy. Następnie smutek zmienił się w gniew. Niestety nie zauważyłem, jak wielki to był gniew.
Nie twoja wina. Nie był pierwszym. I nie będzie ostatnim, który zboczył z dobrej ścieżki. Z powodu własnych krzywd. Trudno kroczyć ścieżką Adanosa, jeśli myślisz, że cały świat potraktował cię niesprawiedliwie.
Kronosie, ja go znałem przed tym wszystkim. Był dobrym, uczynnym chłopakiem. Pomagał każdemu. Starał się postępować godnie i nigdy nie bał się stawać w obronie innych. Ale gdy on potrzebował pomocy, to jej nie otrzymał. Nie było mnie przy nim, gdy tego najbardziej potrzebował. Wyjechałem na kontynent pracować nad barierą, gdy on staczał się w otchłań, nie mając nikogo przy swym boku. Byłem zajęty wielkimi rzeczami, a nie potrafiłem zauważyć, jak człowiekowi, z którym przeżyłem wielkie przygody, brakuje kogoś, kto mu powie, że to nie jego wina, że zginął jego brat.
Nie zadręczaj się tak, bracie. Nie wiesz, czy nie stałby się tym, kim się stał, nawet jakbyś był przy nim. Niezbadane są wyroki bogów.
Nie wyjeżdżaj mi z tym pieprzeniem.
Mistrz Saturas nie ucieszyłby się, gdyby to usłyszał.
A co jeśli on tym głupim frazesem maskuje własną niewiedzę i strach? A co jeśli zamiast skupiać się na wielkim planie ucieczki, powinniśmy pomagać prostym ludziom? Pokazywać im drogę Adanosa, a nie kryć się za plecami najemników wśród książek.
Chcieliśmy dać wszystkim wolność, nawet takim bestiom, jak on.
On nie był bestią. On był człowiekiem, który z jakiegoś powodu przestał starać się być dobrym.
Słuchaj, Riordian, wiem, że jest ci ciężko, ale musimy się zbierać. Mistrz znalazł w księgozbiorze Koristo wzmiankę o szponie Beliara. Wiemy, gdzie powinniśmy zacząć poszukiwania.
Kolejne wielkie niebezpieczeństwo. I kolejny wielki plan, jak temu zapobiec. Prości ludzie znowu sami będą musieli stawić czoła złu.
Myślę, że powinieneś pomedytować nad swoimi rozsterkami, jak będziemy mieli chwilę oddechu.
Kronosie, mam prośbę.
Tak?
Pomóż mi go pochować. On zasłużył chociaż na to.
Dobrze. W końcu on też był stworzeniem Adanosa.